W naszej szkole nie stawiało się dwój. Jak była zagrożona, to nauczyciel mówi, oj, źle trafiłem, za tydzień zapytam to samo, niech się panna przygotuje. A jak była zagrożona z innego przedmiotu, to była rada klasowa. Dziewczynki, co miały piątki, dostawały dziewczynkę pod opiekę, co miały dwójkę. I dwójka znikała. Ja miałam przyjaciółkę Nanette, która była kompletnie głową z matematyki. Ja nią całe 10 lat ciągnęłam do matury, robiłam z nią lekcje. I byłam zgorszona, bo przygotował pan, zapowiedział, jutro będzie klasówka. Ja z nią siedziałam do 11 w nocy, uczyłam się i rano z klasówki ja dostałam piątkę, a ona tylko trójkę. Ja poszłam do pana profesora, mówię, panie profesorze, to jest niesprawiedliwie. Myśmy się razem uczyły, ona to wysilała się, cały czas się uczyła, podniósł jej na czwórkę i ostatecznie zdała maturę.